Oh my gosh, przyszłam tutaj i już jestem cała roztrzęsiona, zbulwersowana, bo robiłam sobie notatki do tego podcastu i nakręciłam samą siebie, pisząc te rzeczy, bo <laughs> dzisiaj przychodzę z bardzo emocjonalnym dla mnie tematem. Dużo tu będzie emocji moich. Witaj w podcaście Work Smart Not Hard. Moją misją przy tworzeniu tych materiałów jest podzielenie się wiedzą, umiejętnościami i doświadczeniem związanym z zarabianiem dobrych pieniędzy bez ogromnego wysiłku oraz optymalizacją pracy, głównie z innymi właścicielami biznesów online, ale także z liderami i wszystkimi, którzy chcą lepiej zarządzać swoją pracą. Opowiem Ci, jakie udoskonalenia możesz wprowadzić w swojej firmie, by pracować mniej, a zarabiać więcej. Opowiem Ci, jak zarządzać sobą w czasie, jak zarządzać swoją energią, jak delegować zadania, jak mądrze inwestować w swój biznes tak, by nie przepalić budżetu, a osiągać coraz lepsze efekty. Powiem też o sekretach tworzenia przeze mnie skutecznych kampanii sprzedażowych. Wszystko zgodnie z mottem Work Smart, Not Hard. Dobrze, temat takiego podstawowego, no może nawet najgorszego błędu, który popełniają początkujący przedsiębiorcy, bardzo początkujący. Temat, który przewija się w mojej pracy, tutaj w rozmowach też, czy to mentoringowych, czy to właśnie z wami gdzieś tam na Instagramie. Bardzo często i spotkałam się z wieloma osobami, które są mega rozczarowane obietnicami, które były im dawane. Obietnicami na temat cudownego życia, ogromnego sukcesu w sieci, który jest możliwy zaraz, teraz, gdy tylko kupisz ten produkt, ten kurs, ten masterclass, no to dowiesz się, jak cudownie jest prowadzić biznes online, pracować godzinkę dziennie i zarabiać miliony. I ten błąd wynika moim zdaniem trochę z naiwności, a trochę z zaufania ogromnego. Trochę też z nieznajomości warunków, które panują w biznesie online i z tego, że ufasz komuś, kto ma cię tego uczyć, że on wie, że ty jesteś w stanie zrobić to w ten sposób. I ja uważam, że to zaufanie w pracy ze swoim mentorem, który poprowadzi cię przez rozwój biznesu online, przez ten świat, jest zajebiście ważne i trzeba mu ufać, tylko trzeba też wybrać odpowiednią osobę. I są pewne czerwone flagi, które warto, żeby przy tym wyborze się zaświeciły, ale o tym może później. Tym najczęściej spotykanym błędem, taką <laughs> naiwnością, którą zauważam, jest to, że bardzo dużo osób zakłada, że jest w stanie po godzinach pracy, godzinkę dziennie, może dwie, pracować nad swoim biznesem online i osiągać szybko bardzo duże rezultaty, ogromny sukces, ogromne przychody, jednocześnie pracując właśnie na etacie, spędzając czas z przyjaciółmi, rodziną, uprawiając sport, wysypiając się, praktykując swoje hobby i generalnie mając spokojne życie. I owszem, można rozwijać biznes godzinę, 2 godziny po pracy. To jest możliwe i ten biznes będzie się rozwijał. Szczególnie jeżeli włożymy w to jeszcze pieniądze, o czym już tutaj też w tym podcaście mówiłam, że albo <laughs> mamy mega dużo czasu na rozwój biznesu, czyli jesteśmy na przykład w stanie 8 godzin dziennie rozwijać biznes, szczególnie, a właściwie przede wszystkim na początku, bo później taka ilość czasu w ciągu dnia wcale nie jest nam potrzebna na to, żeby ten biznes się rozwijał, ale na początku, kiedy jesteśmy sami, to tak, te 8 godzin dziennie jak najbardziej jest takim podstawowym zakresem czasu, takim podstawowym etatem, który spędzamy w pracy i możemy go też poświęcić na rozwój początkującego biznesu. Można poświęcać 2 godziny po pracy, natomiast ten biznes będzie rozwijał się szybciej. Co przyspieszy rozwój biznesu? Pieniądze zainwestowane w biznes. Tak jak w każdym innym biznesie, w biznesie online warto inwestować pieniądze. Już chyba kiedyś o tym tutaj mówiłam, że kiedy ktoś otwiera restaurację, inwestuje w to <laughs> 500 000, często dużo więcej i zwrot ma za 2, 3, 4 lata z inwestycji. Tutaj w przypadku biznesu online stworzyła się jakaś taka, no po prostu stworzyło się takie kłamstwo, które sugeruje, że bez żadnych środków, bez niczego, tylko organicznymi zasięgami jesteś w stanie rozwinąć swój biznes online i to w ogóle w miesiąc najlepiej, nie? No bo popatrz, ja tutaj w miesiąc zyskałam 20 tysięcy followersów i wow, wow, wow. No to jeszcze nie jest biznes online, followersi na Instagramie to nie jest biznes online. Więc 2 godziny dziennie plus jeszcze inwestycja finansowa w wirtualną asystentkę, która będzie pracować dodatkowe godziny za ciebie, grafika, który będzie pracować dodatkowe godziny za ciebie, montażystę, który będzie pracować dodatkowe godziny za ciebie, mentor zaoszczędzi ci kupę czasu, bo dzięki swojemu doświadczeniu pokaże ci, w którą stronę warto iść, a czego nie warto robić, więc to już w ogóle są mega, mega godziny pracy zaoszczędzone. I wtedy rzeczywiście połączenie niewielkiego nakładu pracy z pieniędzmi, z współpracą z innymi osobami może przynieść fajne efekty szybciej, szybciej niż robienie tego samemu na pewno, bo pracowanie po 2 godziny dziennie na przykład nad swoim biznesem online oczywiście przyniesie rezultaty, ale w dłuższej perspektywie i warto się na to przygotować, żeby właśnie się nie rozczarować, bo tutaj jest największy ten problem. Jeżeli jesteś zdecydowana i otwarta na to, że okej, mam tylko godzinę, mam tylko 2 godziny czasu, to tworząc sobie oczywiście zupełnie inny plan działania niż osoba, która poświęca na to więcej czasu albo ma pieniądze do tego, żeby zainwestować w biznes online, tworząc sobie odpowiedni plan działania, jesteś w stanie ten biznes stopniowo rozwijać. Tylko wtedy pierwsze pieniądze mogą pojawić się po roku, a nie po 3 miesiącach czy po pół roku. I na to warto się przygotować, bo właśnie to jest ten moment, w którym ja spotkałam się z ogromnym rozczarowaniem osób, którym bardzo dużo obiecano, które myślały, że tak, mogę wszystko, lecimy z tym, robimy to. A potem, kiedy ten high wiedzy, obietnic, nadziei opadał, okazało się, że faktyczna praca, czyli wdrażanie tego, czego się nauczyłam, tego, czego się dowiedziałam, się nie wydarza, bo nie ma na to czasu, więc ta magia nie ma się kiedy zadziać. Przecież gdyby było inaczej, to ja czy inne osoby, które pracują nad swoim biznesem online na pełen etat, no to my bylibyśmy już miliarderami, <laughs> gdyby to tak szybko i łatwo szło. A nie jest wcale takie łatwe. Ostatnio opowiadałam na stories, bardzo polecam mnie tam obserwować do takich codziennych przemyśleń ania.kania.biznes, też fajne rolki wrzucam. <laughs> Zupełnie, zupełnie przeciwne niektórym trendom. Ciekawe. I mówiłam o tym, że 4 godziny w ciągu dnia zajęło mi montowanie 3 rolek takich reklamowych, które miały około 30-40 sekund. I zrobiłam to, bo potrzebowałam tych rolek na już, nie chciałam zlecać, czekać kilka dni, aż będą gotowe, więc uznałam, że zrobię to sama. I zajęło mi to 4 godziny, a ja jestem mega wprawioną już osobą, która bardzo szybko obsługuje programy do montażu filmików, rolek i takich rzeczy. Szybko obsługuje programy do tworzenia napisów, więc tym bardziej, jeżeli jesteś osobą początkującą, no to wyobraź sobie, ile czasu tobie to zajmie, tak? Skoro mi to zajęło 4 godziny, 3 filmiki. Oczywiście ja tutaj nie chcę jakoś krytykować twoich umiejętności, to w ogóle nie o to chodzi, tylko bardzo chcę pokazać pewną rzeczywistość, urealnić ten biznes online, pokazać, jak to wygląda naprawdę na ziemi, kiedy już twardo stoimy na ziemi i jesteśmy w tym działaniu, a nie w takim uhu, lecimy z tym, rakieta, skoki kwantowe, ojejku, to już w ogóle. Skoki kwantowe to jest coś, na co też myślę wiele osób się nabrało i pojawiło się tam właśnie ogromne, ogromne rozczarowanie, bo widzimy te pojedyncze osoby, które zrobiły te skoki kwantowe, a my tutaj też wzięliśmy udział w milionie takich szkoleń i dalej tego skoku nie ma, prawda? Może jesteś jedną z tych osób, witaj. Ja tutaj zajmuję się tym, jak regularnie stabilnie i w work-life balansie, też w balansie takim emocjonalnym rozwijać swój biznes online, a nie w skokach ekscytacji, pewnej takiej obsesji i manii zarabiać raz na 3 miesiące na przykład, czy raz na 3 miesiące to byłoby dobrze. Takie wypalenie po takim jednorazowym skoku, gdzie zarobimy na przykład 30 tysięcy, 50, 100 tysięcy. Takie wypalenie u mnie pierwsze trwało rok później, gdzie ta energia, którą potrzebowałam, żeby zarobić pierwsze swoje kilkadziesiąt tysięcy, regenerowała się przez rok. A bezpośrednio po sprzedaży to chyba przez 2 miesiące nie pojawiłam się już na Instagramie, bo tak dużo w to energii włożyłam. To było w 2018 roku. Teraz pracuję zupełnie inaczej, na spokojniejszym systemie nerwowym, na balansie, stabilnych przypływach regularnych co miesiąc, które też już są bardzo wysokie, ale ta skala zwiększała się stopniowo. Skoro słuchasz tego podcastu, no to mam nadzieję, że nie zrezygnowałaś totalnie ze swoich marzeń o regularnych wpływach z biznesu online, o spokojnym życiu, o życiu na własnych zasadach, o pracy w krótszym wymiarze godzinowym niż na etacie, bo to rzeczywiście da się zrobić w biznesie online. Nie od razu, nie od początku, ale 3 godziny dziennie pracy nad biznesem online są jak najbardziej możliwe i osiągalne dla, moim zdaniem, większości biznesów online. Więc jeżeli jeszcze nie zrezygnowałaś albo nie uznałaś na przykład po takich obietnicach skoków kwantowych czy jakiegoś mega rozwoju, że coś z tobą nie tak, bo to też się czasem zdarza, uwierz, wszystko jest z tobą w porządku, wcale nie samym magnetyzmem, przyciąganiem, czy nawet takim łapaniem wiedzy, zachłyśnięciem się wiedzą, nie tym rozwija się biznes online, a rozwija się go pracą. Wow, ale to nie jest sexy masakra. No teraz to ja już nie wiem, czy ktoś będzie chciał ze mną pracować, skoro mówię, że nie samym siedzeniem i manifestowaniem rozwija się biznes online. <laughs> Oczywiście ja też to robię i to bardzo dobrze u mnie działa. Natomiast ta manifestacja pomaga mi zobaczyć kolejny krok, w którym mam pójść. Pomaga mi zrozumieć, jakie kroki mam podjąć, żeby dojść do mojego celu. On nie spada na mnie z nieba i chyba na nikogo nie spadł. I tak sobie myślę, że tym bardziej, kiedy masz tak mało czasu, godzinkę, dwie dziennie, to tak ważne jest odpowiednie stawianie kolejnych kroków, odpowiednie dobieranie umiejętności, których chcesz się nauczyć, odpowiednie dobieranie kursów, które chcesz przerobić, bo one będą narzucały ci kierunek, w którym pójdziesz. Bo popatrz, Czy jeżeli masz godzinę, dwie dziennie, to tak ważne jest, żebyś nauczyła się spektakularnie montować rolki? Bo to oznacza, że ty najbliższe swoje kilkadziesiąt godzin poświęcisz na naukę montowania rolek oraz oczywiście będziesz chciała to wszystko pokazać w sieci, więc będziesz bardzo dużo tych rolek wrzucać, które będą mieć spektakularny montaż, będziesz się pojawiać po prostu dwie ty na ekranie, super przejścia, wybuchy, cudawianki, wróżki. I na przykład z jednej strony moim zdaniem to może doprowadzić do niczego, bo spektakularny montaż wcale nie jest potrzebny, żeby budować społeczność. To ciekawe, wartościowe i angażujące treści są potrzebne, a ten montaż wcale nie jest aż tak ważny, żeby te warunki spełnić. No ale powiedzmy, że twoje konto dzięki temu coś tam urośnie. No i czy to był twój cel? Poświęciłaś kilka miesięcy na to, żeby twoje konto trochę urosło. Czy celem biznesu nie jest zarabianie? No ale Ania, jak będę mieć więcej i więcej followersów na Instagramie, to będę więcej i więcej zarabiać. Czyżby? Będziesz? Kto ci tak powiedział? Bo ja prowadzę mój biznes już 5 lat i jak na 5 lat to mam tylko 30 tysięcy obserwujących na Instagramie. W tym czasie myślę, że mogłam się dużo bardziej rozwinąć, ale w ogóle się na tym nie skupiałam. Za to przez ten czas, no, zdobyłam już milionowe przychody, tak? No więc widzisz, tutaj moje priorytety klarowały się zupełnie inaczej. Wtedy, kiedy na przykład miałam mało czasu na rozwijanie mojego biznesu na studiach, no to nie poświęcałam tego czasu na rozwój konta na Instagramie. Poświęciłam go na stworzenie wtedy akurat mocnej bazy newsletterowej, stworzenie produktu i już na studiach sprzedałam pierwszy swój produkt i zarobiłam swoje pierwsze 20 tysięcy, co było w ogóle wow, fenomenem. Studentka, która ma na koncie 20 kafli, czaisz? No <laughs> to było coś. Ale nie rozwaliłam ich i nie kupiłam sobie, nie wiem, torebki Louis Vuitton. Nie wiem w sumie, czy za taką cenę można kupić torebkę Louis Vuitton, ale zainwestowałam ponownie te pieniądze. Zapłaciłam wirtualnej asystentce. O matko, studentka, która zatrudnia asystentkę, grafika, osobę od reklam. Ja pierdzielę, co ja zrobiłam? W ogóle nie wierzę w to, że co ja mówię teraz, ale tak było. Także uważaj, gdzie kieruje się twoja uwaga, w jakie rzeczy teraz wchodzisz, bo czy to było na początku celem twojego biznesu online, czy to było twoim celem przy zakładaniu biznesu online, żeby nagle uczyć się spektakularnego montażu rolek? Bo moim celem było zarabianie dobrych pieniędzy, takich, żeby się z nich utrzymać W przyszłości również bardzo dużo odkładać, inwestować, wybudować dom za gotówkę i tak dalej. Utrzymać konia, co teraz akurat się spełnia. No i drugim takim celem była wolność czasowa. Chciałam mieć tą swobodę, tą wolność, że nie muszę chodzić do pracy od 8 do 16, nie mam nikogo nad głową, nie mówi mi nikt, co mam robić. Sama sobie wyznaczam zadania, sama sobie wyznaczam, kiedy pracuję, a kiedy nie. To były moje główne cele. Nie marzyłam nigdy o tym, żeby nauczyć się montować rolki. Może o tym marzysz. Bo są ludzie, którzy o tym marzą. Na przykład Kamil, który montuje ten podcast, kocha montować i spełnia swoje marzenia, mam nadzieję, <laughs> montując te odcinki. Ale jeżeli o tym marzysz, to może inna kariera przed tobą, może właśnie będziesz specjalistką od montażu. Dobra, koniec dygresji. Posłuchaj, rozpoczęłam pracę nad pierwszym moim kursem do tego biznesu o biznesie online. <laughs> I bardzo, bardzo ciepło i tak czuję, że z taką miłością, zrozumieniem, współczuciem i wsparciem chcę Cię zaprosić do zapisania się do listy osób oczekujących, ponieważ kurs jeszcze jest w trakcie tworzenia. To będzie kurs, który właśnie ma pomóc spełnić te marzenie, tak? Marzenie o wolności, work-life balansie, o zarabianiu dobrych pieniędzy na biznesie online w taki sposób, żeby to było stabilne, spokojne, nienerwowe, nie w wypaleniu emocjonalnym, ale właśnie w tej stabilności. Takie, żebyś rzeczywiście po pewnym czasie mogła pracować kilka godzin dziennie i mieć masę czasu dla siebie. To były moje główne cele i wiem i słyszę, że to są główne cele osób, które chcą otworzyć biznes online. I w tym kursie ja będę chciała Ci pokazać prostą ścieżkę do tego, bez żadnych zawijasów, rozproszeń, dodatkowych, nieważnych w ogóle spraw. To będzie prosta ścieżka do celu. Najważniejsze, najbardziej fundamentalne tematy związane z biznesem online, z jego tworzeniem od podstaw. I to oczywiście z takiej strony marketingu, lejków sprzedażowych, budowania oferty, ale też takiej strony przekonań, które posiada osoba prowadząca z sukcesem biznes online, bo to też jest bardzo ważne. Natomiast to i tak będzie taka esencja, to będzie taki esencjonal. Ja jestem esencjonalistką. Oj, bardzo jestem esencjonalistką, bo nie lubię pierdololo przegadywania pewnych tematów. Uważam, że jeżeli komuś pomagam, to chcę jak najszybciej, jak najefektywniej, no właśnie stąd to moje zainteresowanie efektywną pracą i nauką, jak najefektywniej przekazać mu tę wiedzę, żeby jak najszybciej ta osoba mogła zacząć pracę.
To będzie taki program, po którym nie będziesz potrzebować niczego więcej przez długi, długi czas. Bo to jest na początek oczywiście na rozkręcenie biznesu online. Później wiadomo, cały czas musimy się edukować, całe życie się uczymy. Z tym kursem oczywiście on nie będzie tani. Ja już to mogę podkreślić, bo po pierwsze inwestowanie w wiedzę o biznesie online od osoby, która z sukcesem prowadzi ten biznes online od 5 lat, a nie założyła pół roku temu konto na Instagramie, czy tam rok temu nawet, to jest wiedza, która jest warta po prostu dużych pieniędzy, ale tak sobie przemyślałam ten kurs, że jak dołączysz do tego programu, to nie będziesz potrzebować niczego więcej. Bo widzę <laughs> Cię w sytuacji, w jakiej jesteś. Rozmawiałyśmy o tym na początku, że bardzo prawdopodobne, że rozwijasz ten biznes po godzinach, masz mało czasu, więc nie możesz sobie pozwolić na rozpraszanie się, na kupowanie miliona różnych małych kursików, może i tanich, ale nie wiadomo, co z tego będzie. I każdy po trochu coś tam mówi, co robić, ale nikt nie pokazuje tej pełnej ścieżki rozwoju. Dlatego, <laughs> nie mogę się doczekać tego programu. Nie zdecydowałam jeszcze nawet, czy nagram do niego filmy, czy może będziemy pracować na żywo. Daj znać na Instagramie pod postem o tym podcaście, w jaki sposób ty wolisz pracować. Czy chciałabyś właśnie spotykać się na żywo, zadawać pytania, czy może wolisz w dowolnej chwili odtwarzać sobie filmiki. Możesz też na Instagramie zadać mi wiadomości prywatnej albo właśnie pod postem pytania, albo podrzucić tematy, o których chcesz usłyszeć, które dotyczą właśnie biznesu online, rozkręcania biznesu online, bo to będzie miało wpływ na to, co ja włożę do tego kursu, no bo przecież robię go dla ciebie. Ja oczywiście wiem, co robić, natomiast tematy, które ty podsuniesz, mogą pomóc ukształtować te treści, które ci chcę przekazać. Także zapisz się z linku w opisie koniecznie, bo do niczego cię to totalnie teraz nie zobowiązuje. Ja też po prostu chcę wiedzieć, ile osób jest zainteresowanych tym tematem i pracą ze mną, moją metodologią. Słuchasz tego podcastu, wiesz, jakie mam podejście. Jestem ciekawa po prostu, ile osób chce się ze mną uczyć. To będzie dla mnie ogromna motywacja do pracy i działania nad tym programem. Link jest w opisie. Buziaki, słyszymy się za tydzień. Bardzo dziękuję Ci za bycie częścią społeczności tego podcastu. Zostaw 5 gwiazdek i daj znać w komentarzu, w czym pomógł Ci ten odcinek oraz w czym mam pomóc Ci następnym razem. A teraz wejdź proszę na Instagram, wpisz ania.kania.biznes i zaobserwuj mój profil, żeby codziennie dostawać wiedzę o życiu i pracy smart, not hard. No i zyskać więcej czasu dla siebie, bo to przecież w efektywnym działaniu jest najpiękniejsze. Jeśli chcesz wskoczyć pod moje skrzydła, współpracować ze mną 1 na 1 i rozpocząć cudowną przemianę, to napisz do mnie na Instagramie lub zgłoś się w formularzu dostępnym pod tym odcinkiem. Ściskam i do usłyszenia.